13 sierpnia 2019 roku i 13 dla kogoś, kto bazował na sentymencie negatywnym i do tego bez stopów, rzeczywiście może być pechowy, mimo że to nie piątek. Mamy zwrot akcji na rynku. Kwestia manipulacji, skoordynowanej manipulacji, bo najpierw pojawiły się informacje poprzez chińskie media, później również kwestie związane z amerykańskimi agencjami. Generalnie w skrócie, wracamy do rozmów w ciągu 2 tygodni, małymi literami, że to będzie rozmowa przez telefon, opóźnienie taryf, nie wszystkich, kwestia zagłębienia się w szczegóły, natomiast zmasowany squeeze, jeśli chodzi o pary jenowe, jeśli chodzi o indeksy. Zaczynamy mimo wszystko od eurofunta, bo tutaj przypominam o krótkich, które gdzieś tam z perspektywy średniego terminu, wychodząc z TradingView, a o czym sobie mówimy, no wreszcie jest próba powrotu pod 70, a 92, 40, 92 tu będzie kluczowe. Na razie nie wygląda to najgorzej, biorąc pod uwagę, że dane z brytyjskiego rynku pracy w porządku, fatalny zew. Zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia związana z ewentualnymi wyborami, bo przypominam, że we Włoszech rząd na krawędzi upadku. No i to generalnie powinno osłabiać euro, natomiast no, nie idzie to tak jak po maśle, raczej jak krew z nosa póki co. Przypominam, że jutro z perspektywy funta dane dotyczące inflacji po stronie konsumentów. Teraz na szybko, pary jenowe, w związku z tym, że mamy przepotężny, przepotężny squeeze, a dolar z jenem wraca przede wszystkim powyżej 105,50 i to jest kluczowe. W tej chwili między 105,50 a 105,80 potencjalny popyt, który mógłby otworzyć drogę w kierunku powrotu w kierunku 107,20. W związku z czym kwestie jakiegoś cofnięcia 105,80, 105,50, jeśli ten sentyment zostanie utrzymany, jeśli za chwilę nie zaczniemy się cofać, bo wiecie, to jest kwestia już wyczerpania, ile razy można grać tym samym, tak? A wracamy do rozmów, nie wracamy do rozmów, wracamy do rozmów, nie wracamy do rozmów. To w końcu może się rynkowi znudzić. W związku z tym tu należy uważać na to, czy tam ta para z tego napompowanego Z tego napompowanego okrętu w tej chwili nam trochę nie uleci, tak? W związku z czym końcówka dnia będzie istotna. I tutaj w kwestii dolara z jenem na ten moment 105,80, 105,50. Myślę, że warto spojrzeć na pary jenowe z walutami towarowymi, Australijczyk, Kanadyjczyk. Proszę pamiętać, że w czwartek podczas sesji azjatyckiej z Australii dane dotyczące rynku pracy. Warto również zwrócić uwagę na kwestie związane z notowaniami złota. Wracamy pod poziom 1500 i pamiętacie, o czym mówiliśmy, że kwestia, jak duże są krótkie pozycje na złocie, jeśli chodzi o banki inwestycyjne. Coś może być na rzeczy, warto obserwować, być może jakaś gigantyczna głowa z ramionami, która by nas zepchnęła w okolice 1440 z perspektywy intraday. W związku z tym to, na co ja będę zwracał uwagę, indeksy, gdzie będziemy na koniec dnia, pary jenowe, dolar z jenem plus waluty towarowe typu Kanadyjczyk lub Australijczyk. Kanadyjczyk, popatrzmy, gdzie ropa dociera. A Australijczyk może po danych, funt może być gdzieś tam ewentualnie w cieniu funt z jenem, no i kwestia złota, ale tak jak mówię, patrzcie, czy ten sentyment za szybko nam nie wyparuje. To będzie tutaj istotna kwestia. Jeśli chcemy mówić o poziomach, to złoto pewnie między 15, 10, 15, 20. Wspomniany przeze mnie wcześniej dolar z jenem 105,80, 105,50 z drugiej strony. A Australijczyk z jenem już sobie sprawdzamy. Próba wyjścia z takiej dość sporej, jeśli założymy, że to wszystko było konsolidacją i konsolidowaliśmy się przez 150 pipsów, to teoretycznie mamy 150 pipsów do góry. Myślę, że tutaj okolice 72, 71, 80 z tej perspektywy mogłyby być dobrym rozwiązaniem. I ewentualnie ja popatrzę na GBP CHF, oczywiście pary z frankiem szwajcarskim również mogą być brane pod uwagę. Wspomniany przeze mnie tutaj GBP CHF też próba bicia dna, konsolidacja. Jeśli wyjdziemy górą, to retest 18, 18, 50 teoretycznie mógłby mieć miejsce, łącznie z próbą powrotu w kierunku 1,19, 1,20, a być może, jeśli ktoś woli waluty towarowe, Australijczyk z frankiem albo Kanadyjczyk z frankiem, nie pomijając oczywiście dolara amerykańskiego, bo obecne zachowanie pomaga we wzroście amerykańskich rentowności. Tyle w ramach szybkiego uaktualnienia, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. Pamiętajmy w tle o tej nieprzyjemnej sytuacji, która ma miejsce w Hongkongu i nieprzyjemnej sytuacji z perspektywy wydarzeń na granicy Chin i Hongkongu, gdzie zgrupowane są wojska, no bo według chińskich władz wydarzenia w Hongkongu miały już wyglądało jak akt terroru. No, zawsze sobie można czymkolwiek usprawiedliwić kwestię wysłania wojsk. No to takie negatywne czynniki, plus argentyńskie peso już gdzieś tam w okolicach 60 w którymś momencie było. Nie wiem, jak to wygląda w ten sposób, ale tutaj uwaga na emerging market, na rynki wschodzące, bo ta Argentyna może nam tutaj się delikatnie odbić czkawką, jeśli chodzi o rynki wschodzące. Wszystkiego dobrego, nie dajcie się złapać w pułapkę, dużo się dzieje, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.